Kiedy rutynowa kontrola drogowa zamienia się w moment, który decyduje o karierze, najgorsze przypuszczenia policjanta zderzają się z prawdą, której nigdy się nie spodziewał. Jego celem jest mężczyzna, który trzyma jego przyszłość w swoich rękach. Słońce zaczynało opadać nad ulicami Sacramento, malując niebo złotymi i bursztynowymi smugami. Eric Porter wracał do domu po długim dniu w biurze. Jego sedan cicho brzęczał, gdy dostosowywał klimatyzację, chcąc pozbyć się stresu dnia. Radio cicho grało w tle, stanowiąc kojącą odtrutkę na zgiełk miejskich ulic. Podjechał do żółtego światła, zwalniając tuż przed jego zmianą na czerwone. Wtedy pojawiły się niebieskie i czerwone światła za nim, a następnie ostry dźwięk syreny policyjnej. Eric spojrzał w lusterko wsteczne, lekko marszcząc brwi. Zatrzymał się na poboczu, opuszczając szybę, gdy za nim zaparkował radiowóz. Wyszedł z niego oficer Bradley Larson, w wieku około trzydziestu lat, z krótką fryzurą i błyszczącym odznaką na piersi. Larson poprawił pas, kiedy pewnym krokiem podszedł do samochodu Erika, emanując pewnością siebie osoby przyzwyczajonej do kontroli sytuacji. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powiedział krótko Larson. Jego głos był płaski, ale z nutą autorytetu. Eric bez słowa wyciągnął dokumenty z schowka i podał mu swoje prawo jazdy. Jego ruchy były spokojne i opanowane, ale czuł, jak Larson bada go wzrokiem, jakby szukał powodu, by zgłębić temat. Wiesz, dlaczego cię zatrzymałem? Zapytał Larson, pochylając się nieco w stronę okna. Nie jestem do końca pewny, odpowiedział równym tonem Eric. Jego głos był grzeczny, ale stanowczy. Nie zatrzymałeś się całkowicie na światłach, powiedział Larson, choć w jego głosie dało się wyczuć chwilową niepewność. Eric zmarszczył brwi, ale lekko kiwnął głową. Rozumiem. Myślałem, że zdążyłem zwolnić, ale rozumiem. Larson nie odpowiedział od razu. Zamiast tego pozostał w milczeniu. Jego oczy zwęziły się, gdy baczniej przyglądał się Erikowi. To już nie była tylko rutynowa kontrola, przynajmniej nie dla Larsona. Jego postawa subtelnie, ale wyraźnie się zmieniła, jakby już zdecydował, że to coś więcej niż drobne wykroczenie. Oficer spojrzał na prawo jazdy w swojej ręce. Nie jesteś stąd, prawda? Zapytał. Erik zawahał się przez ułamek sekundy, zanim odpowiedział. Przeprowadziłem się tutaj kilka miesięcy temu. Mój adres jest na prawie jazdy. Ale Larson nie słuchał już naprawdę. Jego pytania zaczynały nabierać ostrzejszego tonu, wystarczająco by zasugerować, że nie chodziło mu już o wykroczenie drogowe.
Spokój Erika najwyraźniej go irytował, dlatego podszedł jeszcze bliżej. Dokąd tak się spieszyłeś? Po prostu wracam do domu, odpowiedział Eric. Jego ton pozostał stabilny, ale subtelna zmiana w powietrzu była niemożliwa do zignorowania. Larson nie patrzył już na Erika tylko jak na kierowcę. Widział coś więcej, coś, co budziło podejrzenia. Eric czuł rosnące napięcie, ale nie drgnął. Mało wiedział oficer Larson, że spokojna zewnętrzność to nie naiwność, to była kontrola. To był dopiero początek. Larson cofnął się o krok, składając dokumenty Erika z wyraźnym opóźnieniem, zanim schował je do kieszeni na piersi. Wyprostował się. Jego wyraz twarzy zmienił się w coś lekko zadowolonego, jakby już podjął decyzję na temat mężczyzny siedzącego przed nim. Wysiądź z samochodu, rozkazał Larson. Chwyt Erika na kierownicy na moment się napiął, ale jego twarz nie wyrażała żadnej reakcji. Jest jakiś szczególny powód, oficerze? Zapytał. Jego ton był wyważony. Wargi Larsona lekko zadrżały, ale szybko się opanował. Poprosiłem cię, żebyś wysiadł z samochodu. Nie chcesz chyba, żeby to było trudniejsze, niż musi być. Groźba wisiała w powietrzu, niewypowiedziana, ale nie do pominięcia. Erik powoli wypuścił powietrze i otworzył drzwi. Kiedy wysiadł, oczy Larsona przejechały po nim, oceniając go. Erik był nieco wyższy od oficera, miał szerokie ramiona, ale jego postawa nie była groźna. Jego dobrze dopasowany garnitur sugerował profesjonalizm, wypolerowane buty wskazywały na osobę skrupulatną i ostrożną. Mimo to nic z tego nie wydawało się mieć znaczenia. Larson wskazał naprzód samochodu. Ręce tam, gdzie je widzę. Erik zastosował się. Jego ruchy były spokojne i przemyślane. Szukasz czegoś konkretnego? Oficer Larson lekko uśmiechnął się szyderczo. Tylko rutyna. Mieliśmy tu kilka incydentów. Nigdy nie można być zbyt ostrożnym. Erik lekko odwrócił głowę, patrząc prosto w oczy Larsonowi. Incydenty z mężczyznami w garniturach jeżdżącymi sedanami? Czy to ma coś wspólnego z czymś innym? Pytanie spadło jak cios, a przez chwilę spokój Larsona się zachwiał. Wyprostował się, jego ręka powędrowała w stronę pasa, bardziej odruchowo niż z potrzeby. Jaki ton? Powiedział. Jego głos stawał się twardszy. Po prostu zadaję pytanie, odpowiedział Erik. W jego głosie nie było żadnego buntu, tylko cicha pewność, która zdawała się niepokoić oficera. Larson nachylił się bliżej. Jego oczy zwęziły się. Wydajesz się strasznie zaznajomiony z tym, jak to działa. Masz coś do ukrycia?
Eric pozwolił, by cisza trwała przez chwilę, zanim odpowiedział. Nie, oficerze. Po prostu wierzę w to, żeby być jasnym co do powodów takiej interakcji. Przejrzystość, rozumiesz. Larson parsknął, ale nie odpowiedział. Cofnął się, chodząc małym kręgiem przed samochodem. Dynamika zmieniała się w sposób, którego nie potrafił w pełni zrozumieć. Eric nie reagował tak, jak większość ludzi by to zrobiła. Nie było strachu, nie było jąkania, nie było nerwowego wiercenia się. Zamiast tego panowała kontrola, opanowanie i niepokojący spokój, który wprawiał Larsona w niepokój. Wydajesz się całkiem pewny siebie, mruknął Larson, niemal do siebie. Jakbyś myślał, że wiesz, co się wydarzy następne. Eric nie dał się sprowokować. Zamiast tego lekko przechylił głowę. Pewność siebie to nie problem, oficerze. Szacunek jest. Larson zamarł na pół sekundy, zanim odwrócił się, by znów stanąć twarzą do niego. Dym zniknął, zastąpiony czymś ostrzejszym, niemal defensywnym. Otworzył usta, by odpowiedzieć, ale słowa nie wychodziły. Zachowanie Erika odbierało mu równowagę, a on tego nie lubił. W miarę jak cisza się wydłużała, napięcie między nimi stawało się elektryczne, a Larson zaczynał zdawać sobie sprawę, że to nie pójdzie zgodnie z jego oczekiwaniami. Ale zamiast ustąpić, podjął wyzwanie. Prawdziwy test miał dopiero nadejść. Larson stuknął palcami w kaburę na pasie. Jego frustracja była ledwo powstrzymywana. Nie był przyzwyczajony do wyzwań, zwłaszcza nie od kogoś, kto wyglądał jak Eric. Jego wzrok ponownie powędrował w stronę sedana, jakby szukał uzasadnienia, które jeszcze nie stworzył. Obróć się i połóż ręce na masce, powiedział Larson. Jego głos był szorstki. Muszę sprawdzić, czy nie masz broni. Eric uniósł brwi. Broń? Powtórzył. Jego ton był niewierzący, ale nadal wyważony. Czy wyglądam na kogoś, kto nosi broń? Szczęka Larsona napięła się, a przez chwilę jego opanowanie pękło. Nie będę cię prosił o to ponownie. Eric zawahał się. Na jego twarzy pojawił się cień czegoś trudnego do odczytania. Potem bez słowa obrócił się i położył dłonie płasko na masce swojego samochodu. Larson podszedł. Skrzypienie jego butów na asfalcie przerywało napiętą ciszę. Oficer przeszukiwał Erika szybko i szorstko. Jego ręce zatrzymywały się na moment dłużej niż to konieczne. To nie była tylko kontrola, to była próba narzucenia dominacji, wywołania reakcji. Ale Eric nie drgnął, nie usztywnił się, nie ruszył nawet pod inwazyjnym spojrzeniem.
Jesteś czysty, mruknął Larson, cofając się. Przyznanie brzmiało niechętnie, jakby był zirytowany, że nie znalazł niczego, co uzasadniałoby jego podejrzenia. Eric obrócił się w jego stronę. Jego wyraz twarzy był spokojny, ale oczy bystre. Oczywiście, że jestem, powiedział po prostu. Teraz, oficerze, jeśli skończyłeś... Jeszcze nie skończyłem, przerwał Larson. Jego głos lekko się podniósł. Słowa wypłynęły zbyt szybko, zdradzając jego potrzebę utrzymania kontroli. Wydaje się, że wiesz sporo o tym, co mogę, a czego nie mogę robić. Chcesz wyjaśnić dlaczego? Eric założył ręce. Jego postawa była zrelaksowana, mimo napięcia, które iskrzyło między nimi. Miałem swoje doświadczenia z organami ścigania, powiedział. Powiedzmy, że przez lata nauczyłem się trochę. Oczy Larsona zwężyły się. Naprawdę? Jesteś prawnikiem, czy co? Eric lekko uśmiechnął się. Albo coś w tym rodzaju. Niejasność jego odpowiedzi zdawała się jeszcze bardziej irytować Larsona. Zbliżył się, naruszając osobistą przestrzeń Erika, a jego głos opadł do niemal warkotu. Słuchaj, myślisz, że jesteś mądrzejszy ode mnie? Myślisz, że wykręcisz się z tego gadaniem? Erik spojrzał mu w oczy równo, nie drgnął. Nie myślę niczego, oficerze. Po prostu wierzę w sprawiedliwość, a jak na razie nie widzę tu jej zbyt wiele. Słowa zawisły w powietrzu jak wyzwanie, a Larson złapał haczyk. Sprawiedliwość? Myślisz, że o to tu chodzi? Tacy jak ty zawsze. Zatrzymał się nagle. Słowa wisiały w powietrzu jak dym, mimo że nie wydobyły się w pełni. Wyraz twarzy Erika nie zmienił się, ale coś w jego postawie się zmieniło, subtelny, ale nie do pominięcia sygnał, że dokładnie wychwycił to, czego Larson nie powiedział. Tacy jak ja? Powtórzył Erik, jego głos był łagodny, ale niosący ze sobą głębokie znaczenie. Larson się zdenerwował, cofnął się, jakby zdał sobie sprawę, że właśnie przekroczył granicę, której nie może cofnąć. Wiesz, co mam na myśli, mruknął, chociaż jego ton stracił pewność, jaką miał chwilę wcześniej. Myślę, że wiem, odpowiedział Erik spokojnie. Jego spokój już nie był pasywny, był ostry jak brzytwa, przebijając udawanie niczym ostrze. I myślę, że obaj wiemy, że ta interakcja przestała dotyczyć wykroczenia drogowego dawno temu. Larson otworzył usta, by odpowiedzieć, ale słowa nie wyszły. Po raz pierwszy wyglądał na niepewnego, jakby nie do końca wiedział, jak dalej postępować. Równowaga sił zaczynała się zmieniać, a po raz pierwszy Larson stał na chwiejnej ziemi.
Ale moment rozrachunku miał dopiero nadejść i będzie to moment, którego nigdy nie zapomni. Głos Eric przerwał ciężką ciszę, był równy i nieugięty. Oficerze, myślę, że czas, żebyś wiedział, kim jestem. Brwi Larsona zmarszczyły się, jego irytacja powróciła. Nie obchodzi mnie, kim jesteś, odpowiedział ostro, choć delikatne pęknięcie w jego tonie sugerowało coś innego. Eric sięgnął do kieszeni, jego ruch był powolny i przemyślany. Sięgam po moją odznakę, powiedział spokojnie, obserwując, jak ręka Larsona drgnęła w kierunku kabury. Nie trzeba żadnych teatrów. Chcę, żebyś ją zobaczył. Słowa zawisły w powietrzu, niosąc ze sobą coś niewypowiedzianego. Oczy Larsona śledziły rękę Erika, gdy wyciągał skórzaną portmonetkę i otwierał ją, ukazując lśniącą odznakę. Eric Porter, powiedział Eric. Jego ton był równie swobodny, jakby przedstawiał się sąsiadowi. Szef Wydziału Spraw Wewnętrznych. Dywizja Sacramento. Larson zamarł. Jego oczy najpierw przeniosły się na odznakę, a potem na twarz Erika, szukając jakiegoś znaku, że to żart. Ale na twarzy Erika nie było żadnego śladu humoru, tylko cicha autorytet i nuta rozczarowania. Sprawy wewnętrzne? Powtórzył Larson. Jego głos lekko się załamał. Twój? Tak, przerwał mu Erik, oszczędzając mu trudu dokończenia myśli. Nadzoruję zachowanie funkcjonariuszy. Moja praca polega na zapewnieniu, że ludzie noszący tę odznakę przestrzegają integralności i wartości, które ona reprezentuje. Twarz Larsona pobladła. Jego pewność siebie rozpadała się na oczach Erika. Zrobił mały krok wstecz. Jego ręka opadła z pasa, jakby ciężar jego własnej władzy nagle stał się zbyt duży. Erik zrobił krok do przodu, zamykając dystans, który Larson instynktownie stworzył. Wiesz, co było najbardziej niepokojącą częścią tej interakcji, oficerze Larson? Zapytał. Jego głos był spokojny, ale przenikliwy. Larson nie odpowiedział. Wyglądał jak człowiek, który właśnie zdał sobie sprawę, że wszedł na bagna i nie ma pojęcia, jak się stamtąd wydostać. To nie chodzi o profilowanie, kontynuował Erik, choć to samo w sobie jest wystarczająco złe. To nie chodzi też o bezpodstawną eskalację. To fakt, że zrobiłeś to wszystko, nie zdając sobie nawet sprawy, z kim rozmawiasz. Założyłeś, że nie znam swoich praw, że nie rozumiem praw, które przysięgasz przestrzegać. A dlaczego?
Larson otworzył usta, ale żadne słowa nie wyszły. Wzrok Erika wbijał się w niego, nieustępliwy. Bo nie pasowałem do twojego wyobrażenia o kimś, kto zasługuje na szacunek, dokończył Erik za niego. Jego słowa nie były gniewne, ale niosły ciężar oskarżenia. A to nie tylko mój problem, oficerze. To problem każdego, kogo spotkasz w tym mundurze. Ramiona Larsona lekko opadły, pełna waga słów Erika spadła na niego. Znowu spojrzał na odznakę w ręce Erika, jakby miał nadzieję, że zniknie, jeśli nie będzie na nią patrzył zbyt uważnie. Erik cofnął się, dając Larsonowi chwilę na oddech, ale jego głos nie stracił swojej ostrości. Oto co się stanie, powiedział. Zrobisz krok wstecz, zwrócisz moje dokumenty i bardzo dokładnie przemyślisz, co powiesz następnie. Wargi Larsona rozchodziły się, ale zawahał się, wyraźnie rozważając, czy stawić opór, czy dostosować się. To zawahanie go kosztowało, a potem Erik dodał, jego głos opadł lekko. Usłyszysz ode mnie ponownie. Nie jako kierowca, którego zatrzymałeś na poboczu, ale jako mężczyzna odpowiedzialny za ocenę, czy nadajesz się do noszenia tej odznaki. Larson przełknął ślinę. Jego twarz zrumieniła się, gdy waga chwili dotarła do niego. Sięgnął do kieszeni na piersi i wyciągnął prawo jazdy i rejestrację Erika. Jego ręce lekko drżały, gdy mu je wręczał. Erik wziął je bez słowa, chowając je do portfela. Zbliżył się do drzwi po stronie kierowcy swojego samochodu, zatrzymując się na chwilę, trzymając rękę na klamce. Odwrócił się przez ramię, patrząc Larsonowi w oczy po raz ostatni. Pamiętaj o tym, oficerze Larson, powiedział Erik. Odznaka nie sprawia, że jesteś lepszy od innych. Sprawia, że jesteś odpowiedzialny przed wszystkimi. Gdy Erik wsiadł do swojego samochodu i uruchomił silnik, Larson został na ulicy, stojąc w zanikającym świetle, z zachwianą pewnością siebie i niepewną przyszłością. Ale dla Erika to dopiero początek. Jego kolejny ruch odbije się szerokim echem w całym wydziale. Droga do domu była cicha, ale umysł Erika wcale nie był spokojny. Spotkanie odtwarzało się w jego głowie, nie dlatego, że było wyjątkowe, ale dlatego, że nie było. Larson nie był pierwszym oficerem, z którym Erik miał do czynienia w ten sposób i wiedział, że nie będzie ostatnim. Ale tym razem to będzie inaczej. Tym razem Erik miał władzę, by działać. Następnego ranka Erik siedział przy biurku. Pierwsze promienie słońca wpadały przez żaluzje jego biura w Wydziale Spraw Wewnętrznych Policji Sacramento. Przed nim leżała otwarta teczka.
Oficer Bradley Larson. Jego rekord nie był nieskazitelny. Drobne skargi na nieprofesjonalne zachowanie, nadmierne zatrzymania i niejasne nieporozumienia, które nigdy nie zostały właściwie rozwiązane. Eric odchylił się w fotelu, splatając palce, zastanawiając się nad szerszymi implikacjami. Larson nie był wyjątkiem. Był objawem głębszego problemu, a Eric nie interesował się leczeniem rany postrzałowej opatrunkiem. Puknięcie w drzwi przerwało jego myśli. Jego asystentka Linda weszła, trzymając stos raportów. Dzień dobry, panie Porter, powiedziała. Mam podsumowanie przypadków niewłaściwego zachowania z zeszłego miesiąca. A także szef Daniels chciał, żebym przypomniała panu o przeglądzie wydziału w przyszłym tygodniu. Eric skinął głową, biorąc akta od Lindy. Dziękuję, Linda. Możesz też umówić spotkanie z szefem Danielem na dzisiaj po południu? Muszę z nim omówić pewną sprawę. Linda zawahała się, wyczuwając ciężar w tonie Erika. Oczywiście, odpowiedziała, zanim wyszła z pokoju. Eric wrócił do pliku Larsona, ale jego uwaga nie skupiała się tylko na oficerze. To było większe niż jeden człowiek i jedna interakcja. Chodziło o kulturę, która pozwalała komuś takiemu jak Larson czuć się usprawiedliwionym w swoim zachowaniu. A jeśli było coś, co Eric wiedział, to to, że kultura zaczyna się na szczycie. Później tego samego dnia Eric siedział naprzeciwko szefa Danielego w sali konferencyjnej. Daniels, doświadczony weteran z siwiejącymi włosami i bezkompromisowym stylem bycia, odchylił się w fotelu, słuchając uważnie, gdy Eric relacjonował zdarzenie drogowe. Mogłem to zignorować jako kolejny zły przypadek interakcji, powiedział Eric. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Ale to byłby błąd. Zachowanie Larsona nie jest odosobnionym przypadkiem. To odzwierciedlenie tego, ile pracy jeszcze przed nami. Daniels pocierał skronie, wolno wypuszczając powietrze. To nie pierwszy raz, kiedy nazwisko Larsona się pojawia, przyznał. Ale zawsze rozwiązywaliśmy to wewnętrznie, cicho. I to jest problem, odpowiedział Eric. Cisza niczego nie naprawia. Cisza pozwala, by to się powtarzało. Czas na głośne działanie. Daniels spojrzał na niego, waga rozmowy widoczna na jego twarzy. Co proponujesz? Przegląd całego wydziału? Eric odpowiedział bez wahania.
Nie tylko indywidualnych funkcjonariuszy, ale naszego szkolenia, naszych protokołów, naszych systemów odpowiedzialności. Nie możemy tego nadal zamiatać pod dywan. Jeśli nie będziemy trzymać się wyższych standardów, jak możemy oczekiwać, że społeczność nam zaufa? Daniels nachylił się do przodu, ręce spleciono na stole. Zrobisz komuś raban tym. Dobrze, powiedział Eric prosto. Czas, żeby ktoś to zrobił. Kolejne tygodnie były burzą spotkań, rozmów i raportów. Eric pracował niestrudzenie, zbierając dane, rozmawiając z funkcjonariuszami i organizując spotkania z mieszkańcami, by wysłuchać ich opinii. Ostatni incydent stał się katalizatorem zmian, punktem zwrotnym, który zmusił wydział do skonfrontowania się z własnymi wadami. Larson z kolei stanął przed wewnętrzną rozprawą. Eric nie ukrywał swojego zaangażowania, siedząc naprzeciwko Larsona podczas przesłuchania i obserwując, jak oficer wierci się pod wzrokiem. Rozprawa zakończyła się zawieszeniem, ale Eric wiedział, że prawdziwe zwycięstwo nie polegało na ukaraniu Larsona. Chodziło o zapobieganie powstawaniu kolejnych Larsonów. Miesiące później Eric stanął przy mównicy podczas wydarzenia społecznego, przemawiając do sali pełnej funkcjonariuszy, przedstawicieli miasta i lokalnych mieszkańców. Mówił nie o winie, ale o odpowiedzialności, o wspólnym obowiązku stworzenia systemu, który działałby dla wszystkich. Jego słowa nie były tylko wezwaniem do odpowiedzialności, były obietnicą zmiany. Sprawiedliwość to nie tylko łapanie złych ludzi, powiedział Eric. Jego głos rozbrzmiewał w sali. Chodzi o to, by ci, którzy przysięgli chronić i służyć, robili to z integralnością, sprawiedliwością i szacunkiem dla każdego, kogo napotkają. To jest odznaka, w którą wierzę. I to jest odznaka, którą budujemy tutaj razem. Brawa były gromkie, ale Eric nie zatrzymał się na nich. Dla niego to nie był koniec historii. To był początek lepszej. Gdy Eric zszedł z mównicy, spojrzał na twarze w tłumie, niektórzy sceptyczni, inni pełni nadziei, ale wszyscy słuchający. Wiedział, że zmiana nie przyjdzie z dnia na dzień, ale przyjdzie. A na razie to wystarczało. Jeśli ta historia rezonuje z tobą, podziel się nią z kimś, kto musi ją usłyszeć, powiedział. Zacznijmy rozmowy, które mają znaczenie, te, które prowadzą do zmian. Subskrybuj nasz kanał, aby usłyszeć więcej takich historii. Historii, które wyzwalają w nas zmiany, inspirują nas i przypominają, do czego jesteśmy zdolni, gdy stajemy w obronie tego, co słuszne.